Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj wykonam najważniejszy makijaż w roku. Jest to makijaż świąteczny. Jak zawsze przybywam do Was z taką propozycją. Co tu zrobić, żeby Was troszkę zainspirować? Dzisiejszy odcinek również powstaje we współpracy z marką Eveline Cosmetics i będę miała dla Was super promocję, z której możecie skorzystać i możecie na przykład komuś kupić prezent z rodziny bądź też najbliższym. Zrobić fajne zestawy, a dodatkowo słuchajcie, jak widzicie, tutaj jest takie czerwone opakowanie, taki kartonik. Możecie również dodać takie czerwone opakowanie do swojego koszyka i mieć już gotowy i spakowany prezent. Ale co jest fajne i na co warto zwrócić uwagę, dzisiaj pokażę Wam takie moje ulubione produkty. Dostałam przeogromną paczkę, mogłam zapoznać się, chyba śmiało mogę to powiedzieć, z większością <laughs> asortymentu marki Eveline, bo ta paczka naprawdę była przeogromna. Jest przeogromna. Mam również pędzelki, które miałam już w swojej kolekcji, ale myślę, że zestaw takich też pędzelków może ucieszyć kogoś, kto na przykład lubi się malować, codziennie się maluje. Taki zestaw kilku pędzli to jest też bardzo fajny wybór. Pragnę Was również poinformować, że tylko dzisiaj z kodem FRIDAY13 macie rabat minus 13% na zakupy na stronie marki Eveline Cosmetics. Jak zwykle siadam z Wami, zaczynam makijaż. Sama nie wiem, co do końca stworzę, ale myślę, że będzie to makijaż na tyle uniwersalny, że każda z Was może go wykorzystać na większą okazję, bądź też nawet na co dzień. Jak zwykle mój makijaż zacznę od brwi, ponieważ lubię, ale Ty nie musisz. Dzięki hojności marki Eveline Cosmetics mogę sobie naprawdę zajrzeć bardziej w niektóre produkty. Jak wiecie, już w poprzednich odcinkach pokazywałam Wam na przykład białą bazę pod tusz i moje wielkie odkrycie, czyli to, że tusz do rzęs Variette nie jest tylko w złotym odcieniu, ale również mamy wiele wersji tego tuszu i dzisiaj też Wam będę pokazywać. Tak samo dla mnie nowością jest Brow and Go, czyli żel do brwi, taki, który ma dawać nam efekt laminacji tych rzęs. I Wy również pisałyście mi nieraz, że tak powiem, w sekcji komentarzy, że szczoteczka jest tutaj mega podobna, już Wam pokazuję, do właśnie tej szczoteczki mojej ulubionej od Anastazji Beverly Hills. I faktycznie, chodźcie jeszcze bliżej i pokażę Wam, jak ta szczoteczka fajnie działa. Najpierw sobie nakładam taką sporą ilość tego żelu i muszę chwilę odczekać, a następnie właśnie będę przyklepywać odrobinę te włoski i uzyskiwać kształt taki, jaki lubię.
Posiadam również trzy odcienie kredek, które nazywają się MICRO PRECISE BROW PENCIL. Zacznę sobie od odcienia 01 Taupe i delikatnie wypełnię przestrzeń moich ubytków na brwiach. Znajdziecie również tutaj taką szczoteczkę, którą możecie delikatnie sobie przeblendować. Muszę Wam powiedzieć, że naprawdę polubiłam ten żel do brwi, choć jest on z początku trochę bardziej rzadki, może się wydawać, że nic się nie dzieje, wystarczy mu dać odrobinę czasu, żeby zaczął zastygać i dał naprawdę potężny efekt utrwalenia brwi. Lubię tego typu produkty. Kredki też bardzo się z nimi polubiłam. Najbardziej pasuje mi odcień 02, ale lubię rozpocząć od numeru 01, żeby delikatnie dodać definicji brwiom. No to lecimy z tym makijażem oka. W marce Eveline Cosmetics znajdziecie propozycje dużych palet, jak na przykład ta paleta, której dawno u siebie nie miałam, o której mi właśnie przypomniano, i znajdziecie tutaj wszystko, co tak naprawdę potrzebne jest do wykonania każdego makijażu, czy to dziennego, czy też makijażu wieczorowego. Znajdują się tu też bardzo fajne burgundowe odcienie, które są w tym sezonie bardzo modne. Pozwólcie sobie na to, jeśli macie odrobinę plamek w tęczówce, bądź też ciepłą tęczówkę oka, ale nie tylko. Taki burgund przepięknie wydobywa po prostu oczy. Mam wrażenie, że burgund to jest jeden z tych kolorów, który będzie pasować w większości. Pamiętajcie, nie musi być to całkowicie naniesiony burgund na naszą powiekę, który może oczywiście dać efekt takiego lekkiego odbicia siniaka. Natomiast ja Wam dzisiaj pokażę, jak stworzyć makijaż świąteczny z akcentem kolorystycznym. Czyli nie będzie to kolejny nudny, klasyczny makijaż, tylko będę starała się przemycić właśnie odrobinę tego koloru na powieki. Mamy również paletkę, którą też bardzo dobrze znam. Jest to paletka Shocking Nudes, w której znajdziecie przepiękne błyski, ale nie tylko, jak również bardzo fajne matowe cienie, które mogą posłużyć Wam do tego, żeby wykonać właśnie makijaż, czy to wieczorowy, czy też dzienny. Zdecydowanym moim faworytem są te mniejsze paletki Look Up, w których znajdziecie propozycję bardzo ciemną, z której możecie stworzyć dosłownie smoki. Macie tutaj chłodne odcienie. Podoba mi się to, że w każdej z tych paletek znajduje się jakiś jeden jaśniejszy cień. Wiecie, że ja takiego cienia potrzebuję w paletkach. Mamy propozycję bardziej różową, która prezentuje się w ten sposób z takimi właśnie fajnymi nutami i bardzo fajne błyski są również w tych paletkach, jak również coś dla fanek zdecydowanie neutralnego pociągnięcia w delikatnie cieplejszym, aczkolwiek też znajdziecie tutaj dosyć sporo neutralnych mat. Tak naprawdę, słuchajcie, będę dzisiaj się bawić różnymi odcieniami. Myślę, że z każdej z tych palet coś wezmę i z czegoś tutaj sobie skorzystam. Aplikuję bazę i za chwilę do Was wracam. Gdy już nałożycie swoją bazę pod cienie, dobrze jest wyznaczyć sobie wstępnie kształt Waszego makijażu. Biorę sobie paletkę, która nazywa się Take Me On i mam tu na środku taki beżowy cień. Potrzebuję pędzelek syntetyczny. Wiecie, że jestem fanką zdecydowanie takich troszeczkę bardziej wyostrzonych w zewnętrznym kąciku makijaży, które unoszą nam spojrzenie i dają nam taki trochę efekt liftingu naszej twarzy. Ja to bardzo, bardzo lubię. Kształt ten wyznaczam w kierunku do skroni. Gdy wyznaczycie sobie taki kształt, będzie Wam później łatwiej dużo zapanować nad kształtem tego makijażu. Ta sama paletka i jeszcze raz nabieram sobie tego neutralnego, jaśniejszego odcienia. Troszeczkę dodam jaśniejszego i naniosę delikatnie na przestrzeń pod łukiem brwiowym. Rozjaśnię delikatnie wewnętrzny kącik oka. W kolekcji Choco Glamour pojawiły się, słuchajcie, płynne cienie, które są w różnych odcieniach. Ja tutaj dostałam ten czekoladowy. Nie mam jaśniejszego niż ten czekoladowy. Tak mi się przynajmniej wydaje, że mam dwa takie same odcienie, 0,5 i 0,5, tak. Biorę sobie odrobinę tego czekoladowego cienia w 0,5 i żeby go troszeczkę rozjaśnić, dodam korektora Wonder Match i cień ten spowoduje, że zrobię sobie taką bazę w zewnętrznym kąciku. Z kolekcji Flower Garden mam dwa w jednym i jest to cień i rozświetlacz, który, słuchajcie, nałożę na powiekę, żeby zrobić właśnie bazę pod błyszczące cienie. Nakładam na ruchomą powiekę. I teraz biorę sobie ten puchaty pędzelek i weźmiemy sobie ten przygaszony róż z paletki Let's Try.
Teraz przejdziemy sobie do tej paletki, bo tutaj znalazłam bardzo fajny, on się nazywa Purple Rain, jest taki właśnie trochę burgundowo-fioletowy kolorek. Nabieram na taki mały pędzelek, ten jest od Eveline, poprzedni też był od Eveline. Odrobinę, niewielką ilość. I teraz wracam do tej różowej paletki. Tutaj jest taki bardzo ładny różowy kolor, matowy. Cały czas pracuję jeszcze matowymi cieniami. Dzięki takiemu właśnie blendowaniu zewnętrznych kącików, zobaczcie, jak kształt oka jest wydłużony. Częściowo skończyłam tutaj cieniowanie akurat tego obszaru, ale mam jeszcze ochotę wrócić na chwilę do tej paletki i wziąć ten troszeczkę jaśniejszy, chłodniejszy odcień i delikatnie zaznaczyć tylko odrobinę w wewnętrznym kąciku. Nie ma nic bardziej świątecznego niż taki naprawdę świąteczny złoty blask na powiekach. I wezmę sobie cień, który zdecydowanie od kiedy się pojawił jest waszym również ulubieńcem. Jest to Choco Glamour w odcieniu 01 Moon Sparkle. Przepiękny złoty cień, który daje efekt takiej naprawdę tafli na powiekach i moim zdaniem najlepiej aplikować go, słuchajcie, paluszkiem. Dzięki temu, że położyłam sobie już taką jeszcze błyszczącą bazę na powieki, to ten cień naprawdę da nam spektakularny efekt. Chciałabym, żeby ten makijaż miał taki miękki efekt i przeważnie używam właśnie skośnego pędzelka. Tu jest bardzo fajny, słuchajcie, od Eveline skośny pędzelek. Nabieram sobie tego cienia brązowego i tuż w zewnętrznym kąciku przy linii rzęs sobie wtłaczam, ale brąz będzie tylko w tej części, gdyż zależy mi właśnie na tej miękkości. I pamiętajcie, dokładajcie cienia stopniowo.
Eveline w swojej kolekcji ma bardzo fajne eyelinery. Dostałam, słuchajcie, eyelinery metaliczne. Już kiedyś, pamiętam, je miałam i bardzo mnie zachwyca ten żuczek, w ogóle niebieski, ale nie dzisiaj. Znalazłam taki czekoladowy, połyskujący eyeliner, który myślę będzie wyglądał po prostu fenomenalnie i zbuduję sobie kreseczkę właśnie tylko do tego punktu, bo tutaj już chciałabym zostawić taką miękką tą przestrzeń. Jeszcze w tej różowej paletce jest taki bardzo ładny, to jest taki rose goldowy, bo to jest taki różowy blask. Nabieram go dosłownie odrobinę na pędzelek. No dobra, niech się zacznie ta magia. Pokażę Wam, jaki efekt jestem w stanie uzyskać dzięki tej białej bazie Variette i będę mieszać dwa tusze do rzęs, różowy i niebieski. Uwielbiam ten efekt, mam nadzieję, że będzie to widoczne. Najpierw nakładam sobie bazę. Teraz cały sekret polega na tym, żeby tak chwilkę odczekać. Zacznę sobie od tuszu Oh So Pretty, ponieważ jest ona bardzo fajnie wydłużająca. A następnie przechodzę do tej fioletowej, która nazywa się Let's Twist. Jak sama nazwa wskazuje, będziemy pogrubiać i podkręcać. No i co? Sami przyznajcie, że jest efekt wow. I mogłabym tak zostawić, ale że jestem perfekcjonistką, dokleję odrobinę rzęs i lecimy dalej. Podkład, który dzisiaj sobie nałożę, będzie to Eveline Wonder Match, ale żeby dodać do niego odrobinę takiej świetlistości, dorzucę sobie jeszcze Face and Body Liquid Highlighter. Jest to rozświetlacz do twarzy i do ciała. Pomieszam sobie te dwa produkty. Wonder Match ma być to podkład, słuchajcie, luksusowy podkład zapewniający 24-godzinny efekt nieskazitelnej cery. Idealnie dopasowuje się do odcienia i struktury skóry. Ma być lekki, aczkolwiek wyrównujący koloryt i dzisiaj będę właśnie bazować na tych produktach, a dodatkowo macie dostępną w Eveline bardzo fajną gąbeczkę Better Than Perfect. Idę sobie ją zmoczyć i lecimy z aplikacją. Biorę sobie odcień 35 Sunny Beige, wykładam sobie na tackę i takie dwie pompki rozświetlacza płynnego. Myślę, że kolor będzie idealny.
Będę mieszać dwa odcienie korektorów. Jeden z nich to jest 05 Porcelain, a drugi 15 Natural, by uzyskać odpowiedni odcień. Natomiast kremowy bronzer, bo taki będę dzisiaj używać, użyjmy sobie z serii Choco Glamour, który macie dostępny w dwóch takich przepięknych odcieniach. Ja sobie wezmę zdecydowanie numerek 02. Nabieram sobie niewielką ilość. I bronzer zawsze aplikuję, słuchajcie, w kierunku do góry, jak również linia włosów i skronie to jest u mnie podstawa. Zobaczcie, jak odrobina kremowego bronzera robi Wam definicję twarzy. Pędzelek jest też od Eveline. Jest to numerek F02 i spokojnie może on się nadawać do nakładania suchych i kremowych konsystencji. Jak ja uwielbiam ten efekt, kiedy mam już narzucony kolor na twarz. Bardzo mi się podoba ten kolor 02. Taka delikatna chmurka. Lecimy dalej z tą cerą. Pod oczy rzucimy Better Than Perfect. Jest to wygładzająco korygujący puder pod oczy. Odrobina do wieczka. Ten puder daje tak niesamowity efekt wygładzenia. Bardzo go lubię i bardzo go Wam serdecznie polecam. Eveline znajdziecie takie bardzo fajne czwóreczki. Macie tutaj bronzer. Jest taki puder rozświetlający róż i rozświetlacz. Możecie śmiało kupić na prezent taki produkt. Ja Wam serdecznie rekomenduję i polecam. Ja dzisiaj będę używać sobie tej paletki 02 i zaczniemy sobie od rozświetlacza.
Ten rozświetlacz dam na kości policzkowe. Dla mnie makijaż świąteczny to przede wszystkim taki makijaż z mocno rozświetloną skórą, więc zaczynam sobie od tego właśnie rozświetlenia. Odrobinę tego rozświetlacza też, ale w bardzo małej ilości. Dam pod łukiem brwiowym, ale ty nie musisz, jeśli nie chcesz. Tym samym pędzelkiem nabieram sobie odrobinę tego różu. Przez to, że w takiej paletce macie dostępny właśnie rozświetlacz i róż, możecie śmiało zmieszać sobie go na twarzy i uzyskać najmodniejszy teraz efekt z tego różu rozświetlającego. Chociaż ten róż i tak jest taki delikatnie jeszcze rozświetlający. Postarajcie się zachować takie ruchy wmasowujące, tak jakbyście wcierały pędzelkiem róż w wasze policzki. I ostatnio mój ulubiony trik, czyli nabieram jeszcze na pędzelek odrobinę tego różu i dosłownie przemycam go na taką końcóweczkę makijażu. Zostawimy na razie policzki w świętym spokoju i przejdziemy jeszcze do makijażu oka, bo muszę go dokończyć. Nie wiem, czy znacie ofertę kredek marki Eveline, ale jest ona potężna. Mamy w niej kredki do oczu, jak i do ust. Ja dzisiaj pokuszę się, żeby nałożyć sobie, słuchajcie, taką mocniejszą kredkę, która jest przeznaczona do ust na linię wodną, żeby właśnie podkręcić. To jest ten akcent kolorystyczny, do którego chcę Was przekonywać. I jest to, słuchajcie, taka piękna różowa kredka i tu mamy 04 odcień. Jest to Variété Gel Lip Liner Pencil. I biorę sobie pędzelek też od Eveline i to jest, słuchajcie, E02. I rozcieram tą kredkę w kierunku do dołu. Wezmę sobie róż z tej paletki, który jest taki fajny, rozświetlający, na ten sam pędzelek, którym rozcierałam kredkę. Dam go odrobinę troszkę tutaj na środku. Natomiast, by troszeczkę rozświetlić wewnętrzny kącik oka, wezmę sobie białą kredkę z serii Variété Gel Eyeliner Pencil i to jest 08. I nanoszę ją w wewnętrznym kąciku oka. I wracam sobie do tej paletki i tego przepięknego różowego blasku. Wracam do naszego cienia z tej paletki w takim bordowym odcieniu, bordowo-różowym.
A na środek dam jeszcze odrobinę złotego blasku z tej właśnie różowej małej paletki. No i na dolne rzęsy różowa maskara, ona ma wręcz idealną szczoteczkę. Wracam sobie do tej paletki czwóreczki do konturowania i biorę odrobinę bronzera. Z Variety znajdziemy również, słuchajcie, taki rozświetlacz w kamieniu i to jest odcień 02. Jest to przepiękny, iskrzący się drobinkami. Widzicie, jaka jest mocna, metaliczna tafla tego rozświetlacza. Ja go sobie, słuchajcie, pomieszam. Chcę spróbować pewnej techniki, o której Wam opowiem więcej w następnym odcinku. Wezmę sobie róż w kremie. Tak, już wiem, że mam przypudrowaną skórę, ale chcę Wam coś pokazać. Mamy tutaj Wonder Match 4 w 1, Velour Cheek and Lip i jest to odcień, słuchajcie, już Wam mówię, jest to odcień 04. Nabieram sobie sporo tego rozświetlacza na pędzelek, po czym mieszam go z tym różem w kremie. Zależy mi na tym, żeby uzyskać taki troszkę przymrożony efekt. Ale to ładnie wygląda. Taki błyszczący, świąteczny vibe. Wracam jeszcze raz do pudru Better Than Perfect, wygładzająco korygujący puder pod oczy. Dokładam go tylko w centralnej części oraz troszeczkę pod kością policzka. No i chyba jak przystało na święta, do tego makijażu zrobię czerwone usta. Żel Lip Liner Pencil w odcieniu 07. Przepiękny kolor. No i myślę, że mam też idealną pomadkę. Wonder Match Creamy Liquid Matte Lipstick w odcieniu, słuchajcie, 06 Classic Red.
Zróbmy sobie dzisiaj efekt pomadki z Diora, czyli na matową czerwoną pomadkę nałożymy odrobinę, ale to dosłownie odrobinę, iskiereczek, jakie daje nam właśnie ten rozświetlacz Variete Highlighter. Kluczem do uzyskania takiego efektu jest to, byście odczekały, aż pomadka wyschnie. Nabieram dosłownie odrobinkę, strzepuję jak najwięcej. Tylko muskam. Mam nadzieję, że ta świąteczna propozycja Wam się podoba. Ja wiem, że ten makijaż nie należy do najłatwiejszych do odtworzenia, ale zainspirujcie się detalami. Gdzieniegdzie trochę koloru, trochę burgundu przy linii rzęs, czy też może odrobina różu, a może po prostu wytuszowane przepiękne rzęsy z bazą i z dobrym tuszem do rzęs i do tego czerwone usta a la Dior. Taką chciałam dzisiaj dla Was przygotować propozycję kosmetykami drogeryjnymi marki Eveline Cosmetics, w których znajdziecie naprawdę mnóstwo inspiracji na prezenty świąteczne. Bardzo Was serdecznie zachęcam do odwiedzenia strony Eveline. Wszystkie informacje również znajdziecie pod tym filmem w opisie. Pamiętajcie, tylko dziś jest aktywny kod rabatowy FRIDAY13 na minus 13% na stronie Eveline, gdzie możecie zrobić sobie takie zestawy kosmetyków i podarować w dobrych cenach coś bardzo fajnego od serca swoim najbliższym. Jeszcze raz przypominam, że dorzućcie sobie opcję z kartonikiem, macie wtedy zapakowane przepięknie i już nie trzeba się o nic martwić. Jak zwykle czekam na Was w sekcji komentarzy. Dzisiaj pięknie dziękuję za uwagę i do następnego. Trzymajcie się, hej!